Yo, siemano wam wszystkim, jestem MrWojner, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Modyfikacje. A w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moda Minions Mod. Jak widzicie, ja tutaj już mam takiego mineshafta, żeby przywołać takich małych nicponi. Sobie ich usunę na razie. Żeby przywołać takich małych nicponi, należy dostać taką różdżkę. Żeby dostać taką różdżkę, należy wcisnąć M. Ja już takie coś mam. I nie mogę tego zrobić, bo znaczy, no ja już takie coś mam i nie mogę ich przywołać, bo no już. No chodź tu. No, prawym przyciskiem nacisnąć na ziemię i już mamy takich naszych ulubionych koleżków. No, maksymalnie możemy ich przywołać czterech. No, tak. Zależy to od poziomu łatwości. Jeśli będzie easy, to będzie nas zabierało wybraną ilość. Jeśli będzie tam, nie wiem, hard, to będzie brało wybraną ilość. No i tak, teraz pokażę możliwości naszych kochanych minionsów. Proszę, skopcie mi to drzewo, drzewo, drzewa. No. Ja sobie jeszcze włączę to. No i skopali pierwsze drewno. Tam kopią już następne drewno. Oni mają coś takiego jakby Treecapitator, który też prezentowałem. Chodzi mi o to, że zetną jeden kawałek drzewa i już całe drzewo jest ścięte. Nie chcę tego cisnąć. Nie to. Okej, włączę sobie już survival. Okej. No i teraz, żeby wrzucili wszystko do skrzynki. No, do skrzynki. Zobaczcie, ile tego uzbierali. Prawie, no staka i 58, to prawie dwa staki uzbierali w, nie wiem, w mniej niż minutę. Nam by to bez żadnych modów zajęło dużo więcej czasu. Możliwości <clears throat> naszych kochanych minionsów mogą wchodzić też podnoszenie różnych zwierząt. Chodźcie tu. Wnieście mi tego kurczaka.
Minionsy. Idziecie? Masz kurczaka, masz. No to weźmiemy sobie następnego kurczaka, bo jestem zachłanny i go chcę. No, bierzcie go. Już przyjście? Dobra. No to chodźcie tu. Nogi mnie już bolą, weźcie mnie też. Okej, no to idziemy. Teraz <clears throat> nie próbowałem jeszcze, co się dzieje, co będzie, jak się będzie cięło drzewo. O, 33 FPS. O, nie przejdziemy chyba. Ja chcę tu. Ale no, trudno się chodzi, już odpocząłem, więc mogę zejść z ramion moich pomocników i mogę iść o własnych siłach. Okej. No to już mamy wszystko. Cały zwierzyniec. I teraz możemy zejść sobie tutaj. Auć. Trochę się... Okej. Możemy sobie zejść tutaj. No chodźcie tu. Panowie. Idzie to? Idziecie? Okej, no chodźcie. Ale mnie strasznie laguje. Przy 59 FPS. No dobra. Załóżmy, że oni tu już zeszli. Oh. No dziękuję. No możesz już spuścić, bo o, kurczak im zniósł głowę na głowę jajko. Tak długo siedział. Okej. Można też piorunami razić różne inne zwierzaczki. Weźcie tam na przykład. No i teraz wykopcie mi tutaj Dickman Shaft. No. Kopcie. No ja sobie w tym czasie zjem jabłuszko i będę patrzył, jak pracujecie. Dobra, ja zrobię małe cięcie i zobaczymy się już po wykopaniu jakiejś dużej ilości tego. Okej, już jestem. No, można zobaczyć, ile już wykopali. Zobaczcie, ile tego już wykopali, nawet owca idzie zobaczyć. Wykopali tego całkiem sporo. Nie wiem, tyle nie wykopał w ten czas, w który oni to zrobili. Nie wiem, ja zdążyłem pójść do ubikacji jeszcze, ale to było szybko. Przyspieszymy ich.
Szybciej, panowie, szybciej. Można ich tak lać. O, tutaj ominęli, więc... O, tutaj też ominęli żelazo. Można sobie już wykopać. No panowie, co tam macie? Dać mi ciekawego. No, co mi dacie? No, daj mi coś. O, dziękuję. U, dużo wykopali. Ej, no gdzie wy idziecie? Gdzie wy biegniecie? Uciekacie przede mną? Nie. Chyba z tego co wiem, biegną do skrzynki. Tylko nie wiem, gdzie jest ta skrzynka. O, tam jest skrzynka. Okej. Zobaczcie, ile oni tego skopali. Jeszcze to. No to prawie pełna skrzynia, tak? Oprócz tego, co było poprzednio, bo jeszcze miałem materiały z tego tutaj, ale to mało jest jakoś tak z 32 kobla. Nie, nawet nie wiem, ile to jest, bo nie jestem zbyt dobry na matematyce w obwodach, polach i takich tam. Nie, pole to lubiłem. No i to by było już na tyle. Mam nadzieję, że zaprezentowałem tak dużo, że możecie już śmiało grać na tej modyfikacji. Tak więc moje minionsy staną sobie tutaj i z moją grupką się pożegnam z wami. Do widzenia i cześć.